To jest pytanie.
Już mi zrobił, kurwa.
Których nasze? Zielonych czy białych?
Już mi kurwa pojechał.
Zielony.
Białych.
Białych.
Biały?
No ja tak...
Lechu, postawię ci piwo.
Za co?
Idź tam do Moniki, daj jej bluzkę i weź jej kurtkę od niej.
Tam, do tej blondyny. Co tam jest?
No kurwa, to ja...
Ona to idzie, bo zamyka rower.
Nie zostań. No co się przejmujesz, kurwa, za
Weź mi kurtkę.
Idzie to, bo rower zepsuła.
Ja bym poszedł.
I powiem tak, ej, i powiem tak.
Idzie tu.
Poczekaj! Lechu idzie!
Jak trafi.
A jak potrafisz?
To się nie przewróci.
A po drodze się z 10 ludźmi jeszcze przywito. Powiem ci tak, wszystko jak będą grać. Ja ostatnio miałem prawie 300 zdjęć.
Staw coś więcej. Tak dla piksu.
Nie, a miałem się spytać, jak można wejść na te zdjęcia, co robię?
Na Facebooka.
Na Facebooku.
W Facebooku? A ja tyle razy się gimnastykowałem.
Ale to musisz pisać se Sokół, Rykoszyn, nie? I to ci wtedy wskoczy, nie?
No.
No tak, ci krótkie nie.
Zamiana stron. Co z największą głupotą, kurwa, wymyśloną, jaka może być.
Ale po co to zmiana stron? Stoję tu, to gram na tym boisku.
Znaczy, wiesz, jeszcze rozumiem, jakby rzeczywiście słońce było z tej strony, no to gra, wiesz, żeby bramkarz, no wtedy tak.
No to tak, bo bramkarza razi.
A tak, to jest, kurwa...
Sebek nie gro, ten nie gro, ten nie gro, widzę.
Powieś tam na tym. Na płocie powieś.
Cały czas do przodu, panowie!
Jak to Krzysztof mówię, sukcesywnie do przodu.
No tak. Ja byłem pamiętał.
Tę kurtkę też możesz tam wrzucić do kosza. Słyszysz?
No! Uderz!
Dobre! Brawo!
A tak Polacy grają, nie kojarzysz?
Nie, Sokół też.
Ale to nie tylko Sokół. Tak to zrobił, nie?
Podejdź!
Ale przyjechał, kurwa.
To by weszło. Dużo nie brakowało.
Za łatwo, to jest za łatwo!
Teraz mnie te młode wkurwi. Tamten przyjmuje piłkę, nie ma do kogo zagrać, kurwa.
Te palmy mi wyrosły.
Brawo, bramka!
Takie palmy.
Co tam ma?
No w końcu.
O to chodzi. Dobre, dobre, Byczek! Brawo, Kuba, brawo!
Kurwa, ładnie przymierzył.
Ale umią strzelać z daleka?
27 minuta.
O! Kurwa! No co to kurwa było?
Bliżej!
No stańże z tego, no teraz się nie boli już. Tak to krzyczysz na całe kurwa nie wiadomo co.
Karetka była.
Teraz go nie boli.
Rafał!
Drugą już.
Tak leci?
No i patrz.
Oj, dobry bramka.
Koniec, jadę do domu.
A jest, kurwa, jak on biega, chuj.
Mietek akurat dobrze gra.
Tam jest gościu, nie?
No.
Z Oleszna.
Pa.
Ojej.
Ja się nie pierdolę.
Na wejście, na wejście, kurwa.
Ty nagrywasz? A cofniesz to czy nie da rady?
Nie.
Od Mateusza się zaczęło, tak?
No Mateusz przyjmie.
Tak.
Co, kochanie?
Nie, w Olesznie jeszcze nie piłem.
Patrz.
Kurwa, prawie 3-0. Ja pierdolę.
Da się, kurwa, da się jeszcze.
No kurwa, że... Nie, no przecież oglądamy mecz. Robię zdjęcia, no chłopie.
Ale te mecze jest do wygrania, to oni chuja grają.
Jak będzie trzecia.
Karny. Nie. To nie łatwo. Może 3-0 będzie chyba się. Jak się dobrze się druga połowa nie zaczęła już do bramki. Inaczej jeszcze nie strzelą, no. Może jeszcze obronią. Może jeszcze przestrzeli nawet, nie wiem. A mnie pierwszy mecz wygrał? Mówiłem, że może przestrzelić.
To zawsze jest 33%.
No wiem.
Albo trafi bramkarza, albo bramkarz nie obroni, albo słupek.
Słupek.
Ale to nie, 25%. Bo jeszcze może być, że nie trafi w ogóle bramkarza.
Sezon się nie zaczyna dobrze. Szkoda w tym meczu w Bielinach, że kurwa tam powinni wygrać. Gdzie?
O, ładnie wybronił.
Nie wiadomo na okrągku.
Nie.
No i co teraz?
Czego to się bierze? Stoi zespół!
Karny?
Warier!
War jest, ej Marcin, war.
Sędzia pokazywał tak. Na karny.
Z czego to się bierze? Ze stania! Masz, Janek, prosto piłkę do wyczyszczenia! To się pieprzymy na paru metrach!
Boczny mu pokazał karnego.
I od tego się może zacząć. Max, mało leci wody z góry?
To co mówiłem.
Wejdę się trochę za dupę.
Lechu, stój tam, a nie będę mi dogadywał.
Chcesz, żeby się zamienił? Tylko, bo się wkurwia. Co tam?
Bramkarz nie chciał piłki oddać. Panie sędzio, bramkarz sprowokował. Nie chciał piłki oddać. Teraz, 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 teraz.
Teraz tutaj, słyszę.
Bierz, bierz piłę, bierz! To teraz zobacz, Szymek, teraz gotowy!
Ej. Masz uderz jeszcze na bramkę. Może ty jeszcze
Pie.
No
Tam będziesz miał chęć, to wiesz, tam.
zaraz tam pójdę. Bo to i tak jest na mecz, no to i tak muszę iść piechotą.
Bliżej!
Gdzie jesteś? No to dawaj.
Byczek, byczek, chodź do grania!
Ale dziad jebany.